Siema, jak zda się mi pięćdziesiąt obserwacji, nie obserwacji, tylko subskrypcji, to dobijemy live'a. E, ogólnie mam mój kanał, to, to jest mój pierwszy short, odcinek będzie za trzydzieści minut jakieś, bo zmontować muszę. Ale nie wiem, czy mi się będzie chciało oczywiście. Jak mi się zechce, to zmontuję, a jak nie, to nie. O Boże. Będę nagrywać odcinek, za chwilę go montować, widzowie, więc... Ogólnie tymczasowe stanowisko moje wygląda tak. Tutaj myszka z bazara za jakieś trzydzieści złotych, za siedemset złotych. Tutaj komp. Na razie nie mój, ale a ta myszka kosztowała tak samo siedem pięćdziesiąt złotych. Brak klika tarcia ma. Double klika ma. Mm. Jak wbijecie mi pięćdziesiąt subskrypcji, no to zrobimy live'a. A ja się biorę do nagrywania odcinka. Podczas odcinka zrobię jednego shortsa. A Instagram będzie na czacie mój. No Instagram Instagramem, bo ja... Mm, o, poczekajcie, na szybko coś zobaczę. Polecam wojanki w Żabce. Test smaku zrobię może i dzisiaj, ale to nie teraz, bo jest wcześnie. Jutro zrobię filmik, bo mi przyjdzie hoverboard, deska elektryczna dla niektórych, którzy nie wiedzą. No i to na tyle z tego shortsa. Jutro nagram nowego shortsa. No to siema.